Otwieramy dyskusję, nie mamy bardzo dużo czasu.
Mam taki, taki problem. Problem nie tyle z Ukrainą, co problem z naszym osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Bo to jest troszkę tak, że my się zamykamy w sobie, że w ogóle z tym, co się tutaj w Polsce wydarzyło, nie wiążemy tego, co się wydarzyło w Europie, ale także i na świecie. Proszę pamiętać, że w tym samym czasie de Klerk wypuścił Mandelę z więzienia po dwudziestu siedmiu latach. Także w tym samym czasie y, sandiniści dogadali się z kontrasami w Nikaragui, że Pinochet pokojowo oddał władzę. Na ile te wydarzenia tutaj w Polsce miały wpływ na te różne wydarzenia w, na, na świecie? Już, bo rozumiem, że przyjmujemy, iż y, kraje bałtyckie uzyskały niepodległość także troszkę dzięki temu, co tutaj się wydarzało, że y, Czechosłowacja, Węgry, Rumunia w niezbyt pokojowy sposób, ale także odzyskała niepodległość. Więc myślę, że nie zamykajmy się tylko do tego, co się w osiemdziesiątym dziewiątym roku tutaj w Polsce wydarzyło, ale starajmy się zaangażować w te nasze obchody dwudziestej piątej rocznicy także tych, którzy troszkę dzięki nam odzyskali także niepodległość. Dziękuję.
Proszę Państwa, kto jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos?
To ja chciałam wrócić do Ukrainy i zadać Państwu takie pytanie jako przedstawicielka średniego pokolenia w takim razie, bo Karolina powiedziała o tym zdziwieniu, o tej nieobecności, my, tak, <laughs> o tej nieobecności Unii w większości wypowiedzi. Natomiast moim zdziwieniem jest prawie nieobecność Rosji w Państwa wypowiedziach, ponieważ no, wydaje mi się, że to jest zasadniczy tak naprawdę problem, jeśli chodzi o to, co się dzieje na Ukrainie i, na Ukrainie i interesy Rosji, tak jak ona je widzi, tak? Zresztą widzą to też ośrodki analityczne zachodnie, bo o tym piszą, tak? Że y, utrata wpływów na Ukrainie dla Rosji oznacza w tym momencie, tak się o tym myśli, pożegnanie się z y, ideami imperialnymi, tak? No, a Rosja przecież tego nie chce, więc co, co na temat Rosji Państwo możecie powiedzieć i, i, i tego, co tam się rozgrywa na, na linii Moskwa-Kijów?
Proszę Państwa, weźmy pod uwagę, porównując sytuację w Polsce i na Ukrainie. Ten czas Majdanu to jest niesłychanie szybkie, głębokie przeżycie dla całego narodu. I tu jeszcze jest jedna rzecz. Oni na Majdanie nie mogą tkwić w nieskończoność.
I to musi się dziać szybciej. Ja myślę, że oni są zdolni wykonać porozumienia między różnymi Majdanami. Cały kraj jest jednak zmobilizowany i to jest sytuacja tego dojrzewania, na to dojrzewanie myśmy mieli dużo więcej czasu. Mieliśmy rok osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy, natomiast oni tego czasu mają mniej. Ja dlatego pytałem o Julię Timoszenkę. Po prostu jakieś rozmowy są z nią. Myślę, że i też nasi przedstawiciele rozmawiali. Czy ona jest zdolna w tej chwili zjednoczyć cały naród? Jest po prostu powszechnie znana. I sprawa od nas bardzo zależąca. Granica to jest wojenna granica. To jest nie do przebycia. Nie do przebycia. Czekaliśmy na wycieczki z granicy wschodniej. Kilkaset autobusów do Warszawy już nie dojechało, bo stali na granicy. Trzeba tu coś zrobić, żeby to nie było tak mocno zamknięte. I poza tym jeszcze jedna rzecz. Koniecznie więcej kontaktów. Oni do nas, my tam. Żeby nie czuli się sami. Natomiast nie są potrzebne nasze rady jako tych doświadczeńszych. Po prostu u nich sytuacja jest zupełnie inna. I ta tradycja Majdanów, doceńmy to. I poza tym jesteśmy w stanie pomagać z zewnątrz. Mam na myśli opinię Europy, to nad czym tak między innymi w tej chwili Tusk pracuje, Stany Zjednoczone. To jest jednak zupełnie inna sytuacja niż była w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I maleńka scenka. Pytam moich gości, cudzoziemców, oprowadzam ich po Warszawie, po angielsku. A z czym wam się kojarzy okrągły stół? Trzech prymusów Anglików z miejsca. Król Artur i, żołnierze, i rycerze okrągłego stołu. Na to wyskoczył Niemiec. Nie, nie, nie. Taki bardzo wzburzony. Najpierw wasza solidarność, później okrągły stół i wolne wybory. Daty wymienił wszystko, kto był premierem tego rządu i pięć miesięcy później było możliwe zburzenie muru berlińskiego. Proszę obejrzeć nasze publikacje, co na ten tam temat piszą po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ja myślałem, że on tu skończył. A on mówi, i stało się możliwe zjednoczenie Niemiec.
I jeszcze jedna rzecz. Zamykały się sprawy z Maastricht. Wszystko było gotowe, nagle upada. Pytam, a to takie inne sprawy mamy jeszcze. A ja tak patrzę w oczy rozmówców, a czy nie jest to przypadkiem ta przyczyna, że Zjednoczone Niemcy wielkie was przeraziły? I rzeczywiście wtedy otrzymuję odpowiedź, tak jest, nie wiemy, jakie te Niemcy będą. I przypominam akcję Mazowieckiego dwa plus cztery. Dziękuję.
Ja chciałam zwrócić Państwa uwagę na strukturę naszego dzisiejszego spotkania, ponieważ prawdopodobnie, znaczy nawet nieprawdopodobnie, ale ja jestem tutaj najmłodszą przedstawicielką naszego społeczeństwa. I wydaje mi się, że na takich spotkaniach jest to bardzo stały schemat. Dzisiaj nie ma tu nikogo z moich rówieśników, ja jestem uczennicą pierwszej klasy liceum. Nie ma tutaj nikogo w moim wieku. Na, na podobnych eventach też nie ma, nie ma, nie ma młodzieży, nie ma nikogo, kto reprezentowałby tą nową warstwę społeczeństwa. A moim zdaniem ważne jest to, żeby oni również aktywnie w tym uczestniczyli, ponieważ państwa bagaż, państwa doświadczenia jest tym, co my niesiemy na swoim karku, jest tym, co tworzy również naszą rzeczywistość. To jest część historii, którą my przekażemy swoim dzieciom i następnym, następnym pokoleniom, z którymi państwo już nie będą mieli kontaktu. My jesteśmy tym nowym początkiem, który zaczął się w państwa, w państwa życiu. Dlatego chciałabym i dążę do tego, żeby obchody czwartego czerwca, obchody, które są, będą na pewno o wiele bardziej e, zorganizowane, będą o wiele bardziej obchodzone, będzie o nich głośno, żeby tam bardzo ważną rolę i bardzo e, odpowiednią do tego, co będzie w przyszłości, odegrali młodzi ludzie. Ponieważ to, co państwo stworzyli, to warunki, w jakich my teraz żyjemy, nie, nie docierają zawsze do nas. Jest to bagaż, którego my jesteśmy nieświadomi. Jest to coś, o czym wielu młodych ludzi zapomina, a czego na pewno powinni być o wiele bardziej świadomi, ponieważ nie zdarza się, żeby każdy się tym interesował, nie każdego to obchodzi. Dla, dla nas jest ważne to, co jest teraz, dzisiaj. My żyjemy z dnia na dzień. Wiele osób zapomina o tej historii, o której warto pamiętać, ponieważ jest to nas, nasz początek, coś, co stoi z tyłu za nami, coś, od czego my teraz mamy szansę i większe możliwości.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie o rolę Kościoła, zarówno w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak i teraz na Ukrainie. Czy ona jest, czy są jakieś podobieństwa? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ponieważ nie widzę więcej rąk, ba- bardzo dziękujemy za te, za te, za te głosy. I teraz proszę, kto, kto z Państwa chciałby zacząć? W odwrotnej kolejności, a zatem
Proszę Państwa, zacznę może od roli Kościoła i od takiej przykrej konstatacji, że właśnie jedna z ukraińskich doktorów, doktorantek chciała badać rolę Kościoła w Polsce, gdy chodzi o Okrągły Stół, Solidarność, ale polska instytucja nie przyznała jej na ten cel żadnych funduszy, więc nie mamy tego wyniku badań. To taki psztyczek pod adresem naszego środowiska intelektualnego i tych możliwości, którymi powinniśmy służyć innym krajom. Dla nas rola Kościoła jest w tym sensie kluczowa, że Kościół był świadkiem i posiadanie tego typu świadka, który jest dostatecznie mocny, z dostatecznie silną pozycją społeczną, można nawet powiedzieć polityczną, jest w ogóle warunkiem tego, żeby te rozmowy się mogły odbyć, bo w którymś momencie oczywiście pada ten zarzut zdradzili, o czym oni tam gadali, chylali tylko ze sobą, padnie. I w związku z tym potrzebny jest ten świadek, który powie, przepraszam bardzo, ale myśmy byli cały czas, wszystko tam jest w porządku. Proszę Państwa, jak silny potrzebny jest ten świadek? Potwornie silny, dlatego że Okrągły Stół uzyskał aprobatę papieża. I to nie przeszkadza różnym innym ludziom, którzy się do tego papieża modlą, żeby zarazem wysuwać zarzut, że oto tam, no właśnie, zdrada jakaś była i, i w związku z tym nie przeszkadza im to rzucać kalumni na okrągły stół. Pod tym względem obawiam się, że nasi przyjaciele Ukraińcy mają problem, dlatego że nie mają żadnego z kościołów o tak silnym wpływie i autorytecie, żeby on tutaj mógł wystąpić jako świadek. A posiadać w tego typu rozmowach świadka to rzeczywiście niesłychanie ważna rzecz. Ja nie umiałem naszym przyjaciołom Ukraińcom doradzić, jak szukać, kto tym świadkiem mógł być. Powiedziałem, trudno, zostawiam was z tym problemem, bo nie umiem wam doradzić. Teraz drugi problem to Rosja. Otóż my byliśmy w dobrej sytuacji, bo podobieństwo jest takie, że i my, i Ukraińcy przygotowują się do rozmów w cieniu Rosji. Tylko my przygotowywaliśmy się w cieniu Rosji sowieckiej, która właśnie kruszeje, która się rozpada. I oczywiście my byliśmy świadomi, że taka kruszący się kolos może nas niechcąco przygnieść, dlatego że tam możliwe są różne decyzje polityczne i w każdej chwili jakiś tyran zdobędzie siłę, władzę, większość i doprowadzi do jakiejś dramatycznej decyzji użycia wojsk i tak dalej. Więc my byliśmy tym jakby nieco przygnieceni, ale niemniej jednak mieliśmy świadomość, system sowiecki się kruszeje, to jest szansa, wchodzimy w to, prawda?
Otóż nasi przyjaciele Ukraińcy są w innej sytuacji, bo niestety Putin raczej się umacnia niż słabnie i e, jakby ten putinizm jako rodzaj polityki w stosunku wobec Ukrainy jest rzeczywiście w tej chwili, odgrywa dużą rolę. No na szczęście on nie jest y, zdolny we współczesnym świecie do zastosowania jakichś bardzo drastycznych środków, niemniej jednak będą mieli z tym kłopot. Na co w związku z tym zwracać uwagę? Otóż, proszę Państwa, ja nie mam wątpliwości, no mam, y, że polityka rosyjska y, zmierza, sprzyja w razie czego gra na podział Ukrainy. Ja uważam, że im to nie wyjdzie, dlatego że pomarańczowa rewolucja i obecna rewolucja to jest okres, w którym następuje niesłychanie silne, emocjonalne związanie się obywateli wschód-zachód. Oni sobie porozmawiali ze sobą i w tej chwili dokonanie jakby rozłamu w świadomości takiej masowej, społecznej jest niesłychanie trudne. Ale dopiero jak wylądowałem na spotkaniu w Charkowie, gdzie właśnie się tworzył ruch Euromajdanu, dopiero zrozumiałem, dlaczego polityce rosyjskiej tak zależy na wschodzie Ukrainy. Dlatego, że wschód to jest obszar wielkiej kultury, to jest obszar wielkiej cywilizacji, cywilizacji przemysłowej, naukowej. Wschód Ukrainy to jest miejsce przemysłu zbrojeniowego, miejsce przemysłu lotniczego, miejsce przemysłu kosmicznego, ze wszystkim, co to oznacza. Uczelnie humanistyczne, techniczne, nauka na najwyższym światowym poziomie. My nie doskoczymy. I otóż, proszę Państwa, jeżeli, w tym sensie wschód Ukrainy jest gotowy do integracji z Unią Europejską. Jeżeli to nastąpi, to tam będzie rodzaj takiej jakby eksplozji cywilizacyjnej. Natomiast dlatego właśnie tak bardzo, moim zdaniem, Rosjanom zależy na tym, żeby wreszcie do wschodu doprowadzić.
Panie Henryku, teraz pan.
Ja jedną rzecz, dwie rzeczy chciałem powiedzieć, trzy. Pierwsza rzecz to, to Europa. Ja mam takie wrażenie, ale bardzo ciekaw jestem zdania Janusza, innych znawców stosunków europejskich, że jednak w tej Europie w wyniku tych demonstracji na Majdanie, tego procesu, coś się stało. Że jednak sprawa ukraińska stała się sprawą europejską. Nie każdego państwa europejskiego, ale w sumie sprawą europejską. To zaczęło funkcjonować jako problem Europy. Dotychczas to był problem Polski, może Szwecji, jakaś marginalna sprawa. A teraz w pewnym sensie Ukraina wchodzi do Europy. Teraz mówienie o scenariuszu jakiegoś w przyszłości integracji z Europą to nie jest zupełna fikcja. Zaczyna się to pojawiać. Oczywiście, że to nie jest tak, że ktoś trzaśnie i będzie Ukraina członkiem Europy, bo to jest absurd, ale droga może być otwarta. Zależy oczywiście samej decyzji Ukraińców. Od tego, czy oni podpiszą porozumienie, czy zgodzą się na program reform zmieniający Ukrainę. Ale tam, jak powiedział trochę Zbyszek, tam ta wola pojawia się. Więc moim zdaniem to jest bardzo istotne, że po szczycie w Wilnie, po tej nagłej wolcie, jaką dokonał Janukowicz, doszło do głosu społeczeństwo i to w sposób wytrwały, w tym mrozie, w tym śniegu, stoją na tym Majdanie i cały czas jest sprawa Ukrainy w Europie. Więc moim zdaniem jest to jakaś zmiana, bardzo istotna zmiana. To trzeba przekuć potem w decyzje, w, w jakieś środki pomocy, również te decyzje, o której tu pan mówił, żeby były otwarte bardziej granice. No to jest, to jest duże pole do działania dla polityków właśnie. Więc to uważam, że to jest bardzo istotna rzecz, to się coś zmieniło w Europie. Druga rzecz z tymi kościołami. No oczywiście, że to jest inna sytuacja. To był nie tylko świadek, Zbyszku, ale to był również ktoś, kto mówił, działajcie w sposób pokojowy. On miał istotny wpływ na to, co się dzieje. To znaczy Kościół razem z Janem Pawłem drugim. Jan Paweł drugi miał bardzo duży wpływ na to, co się dzieje i na stronę tą partyjno-rządową, bo spotykał się z Jaruzelskim, i na naszą stronę. Nam oprócz tego, że też uspokajał, to dodawał energii, bo przecież jego, jego w osiemdziesiątym siódmym roku tam... Słuchaj, no nie, ja bym tak powiedział, że zawsze akcja rodzi reakcję, to jest fizyka. Także wiesz, tutaj jest wzajemny wpływ. To, co było w osiemdziesiątym siódmym roku na Zaspie w Gdańsku, kiedy, jak pamiętasz, duża część elit politycznych związanych z Solidarnością mówiła, Solidarność się skończyła, nie ma już Solidarności, został nam tylko Lech Wałęsa. To znani, nie będę ich teraz nazwiska wymieniał, politycy tak mówili. Papież jak przyjechał na Zaspę, a tam było milion ludzi, jedno słowo bez przerwy powtarzał: Solidarność, Solidarność, Solidarność. O Solidarność w sensie jakiejś większej idei, nie tylko tu w kraju, pewnej również takiej propozycji moralnej, światopoglądowej dla całego świata, ale to Solidarność. I wtedy myśmy wrócili stamtąd, nie my, nie tylko my byliśmy przekonani, ale duża część ludzi, że jednak Solidarność, że nie ma innej drogi, tylko Solidarność. To było bardzo ważne wsparcie. No i obecność w Okrągłym Stole też była istotna, właśnie tu bardziej jak poparcia tej całej idei. A ja na Ukrainie, na Ukrainie no nie ma takiego jednego autorytetu jak Kościół, ale są trzy cerkwie prawosławne, Kościół grekokatolicki to cztery, no i rzymskokatolicki też ta pewną rolę odgrywa. I w pewnym sensie za sugestią pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, który prowadził przecież rozmowy z Janukowiczem telefoniczne, o tam podjęto taką inicjatywę, że i Janukowicz spotkał się z tymi kościołami, i opozycja spotkała się z tymi kościołami. To było po tym szesnastego stycznia. I to w dużym stopniu uruchomiło ten proces negocjacyjny, że jednak nie poszli scenariuszem nasilających się agresji i wojny domowej, tylko scenariuszem rozmów. To, to miało istotny wpływ właśnie te spotkania, więc oni jednak pewien taki wpływ moderujący na to mają. I dobrze, że zaczęli działać razem, chociaż tam się oni bardzo różnią między sobą, ale tu chyba słusznie uważają, że tylko scenariusz pokojowy jest możliwy dla Ukrainy. I na końcu trzecia sprawa, bo to pani powiedziała o tej, o tej różnicy, o tych młodych ludziach i tak dalej. Znaczy to wykracza poza nasz temat Ukrainy, ale ja jestem przekonany, że, przekonany, że my, Polska, Europa stoimy przed ważnymi wydarzeniami, jakimi to nie wiem, bo nie jestem futurologiem, w przyszłości nie przewiduję, ale mam takie podskórne poczucie, że coś istotnego zmienia się w świecie. I że tak samo jak myśmy wtedy brali odpowiedzialność w tym osiemdziesiątym ósmym, dziewiątym i do, zmusiliśmy jakoś y, y, społeczeństwo w pewnym sensie, bo to było taka nakaz do tych reform, tak samo teraz jest pole dla was. Znaczy to jest niesłychanie ważne, żebyście wy byli odpowiedzialni za to, co się teraz będzie działo. Ta odpowiedzialność przekroczy Polskę, bo dotyczy również Europy, a w pewnym sensie również i świata, i tej Ukrainy. Ważne by było, żebyście nie tylko myśleli, no ja tego nie zarzucam wcale, że tak jest, że myślicie o sobie, ale żebyście wzięli odpowiedzialność za to, co się dzieje, jakie procesy następują w Europie i w świecie, bo tylko wtedy no, możemy myśleć o jakiejś takiej ładnej przyszłości Polski. Dziękuję.
Proszę bardzo, pani Grażyna Staniszewska.
To ja może troszkę o tej Europie. I nie wiem, pięć lat razem z Januszem Onyszkiewiczem byliśmy w Parlamencie Europejskim i ja chcę powiedzieć, że ja w Unii Europejskiej żadnych tendencji imperialnych nie widziałam. To mnie się zawsze wydawało, że to fantastycznie, taki duży kraj, Ukraina, prawda, wielkości Francji. E, e, może warto by było, żeby do tego towarzystwa przyjąć, a oni, <laughs> oni mówią, duży kraj, duży problem. Co innego mała Chorwacja. To możemy e, przyjąć, że tak powiem, na swój garnuszek. To jest problem dla Unii Europejskiej. Ja to wciąż widziałam, że to jest problem, nie szansa, ale problem. Unia Europejska zawsze chętniej się tutaj południem interesowała, ale broń Boże nie wschodem. To jest tylko problem. My się z musu musimy tym zająć. Tak było przynajmniej w czasie pomarańczowej rewolucji i nie sądzę, żeby do dzisiaj się to zmieniło, że to jest jakaś szansa. Po co Unii Europejskiej Ukraina? Skorumpowana, niesterowalna e, e, zupełnie, e, wzmacniająca konflikt z Rosją, z którą Unia Europejska nie chce mieć żadnego konfliktu. E, e, no, no po co? To jest tylko problem. To my Polacy tylko jesteśmy tym takim dźgającym tam e, narzędziem, który mówi, nie, to się przyda, bo zbudujmy wreszcie coś potężnego. No i nam zależy, żeby ten żywioł słowiański był troszeczkę bardziej obecny w Unii Europejskiej, natomiast dla nich jest, jest to problem. Nie wiem, co Janusz powie, bo pewnie mądrzej powie na ten temat, ale ja to tak widziałam.
Dobrze, więc zacznę może od, od Europy. To prawda.
Ukraina jest dla Europy problemem, zawsze była, ale jednak coś się zmienia. Dlatego, że do tej pory taką, taką odpowiedzią na pytanie o ewentualne członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej, to zawsze padała odpowiedź, to w ogóle nie znajduje się na porządku dnia, o tym w ogóle nie mówimy. Natomiast teraz się sytuacja zaczyna zmieniać, bo oni dostrzegli pewną potrzebę jakby no, pokazania, dania pewnej nadziei Ukrainie. I ja to dostrzegam chociażby w takich dwóch y, y, sytuacjach. Otóż parę dni temu miałem okazję być gdzieś w Brukseli, spotkać się na takim publicznym, dużym spotkaniu między innymi z komisarzem Olli Rehnem, który jest wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej, i na moje pytanie, czy nie sądzi, że trzeba by tego rodzaju perspektywę dla Ukrainy otworzyć, powiedział tak. A więc oczywiście to jest jednak zmiana. Ona nie oznacza, że Ukraina zostanie zaproszona, ale to oznacza, że po prostu Ukrainie będzie powiedziane, że ona może wejść po spełnieniu pewnych warunków, bo do tej pory nawet i tego nie można było wydusić od tych przedstawicieli Komisji Europejskiej. To samo zresztą powiedział także Van Rompuy. W związku z tym coś się tutaj zmienia. Wydaje się jednak, że, bo zauważmy przecież to, że o ile Majdan został, że tak powiem, wywołany odmową podpisania porozumienia, to dzisiaj sprawa Europy na Majdanie jest jednak sprawą wtórną, jest sprawą drugorzędną. Tam chodzi o jakość państwa. O to chodzi. W związku z tym tutaj Unia Europejska trochę, że tak powiem, zeszła na, na dalszy plan, ale ona się musi pojawić i o tym trochę mówiłem, w sytuacji, w której, co daj Boże, dojdzie do jakiegoś porozumienia, zostanie otwarta możliwość robienia reform na Ukrainie, demokratyzacji Ukrainy, ale co się spotka z oczywistymi retorsjami ze strony Rosji. Myślę, że Janukowicz w tej chwili, jadąc do Soczi, chce po prostu wysądować Putina, do jakiego, do jak daleko on się posunie w sytuacji, w której tego rodzaju właśnie porozumienie zostanie zawarte. I w związku z tym plan, że tak powiem, jakiś wsparcia Ukrainy, konferencja donorów dla Ukrainy, to jest coś, co Unia Europejska powinna w czym uczestniczyć, może nawet powinna zorganizować, bo tutaj nie chodzi o to, że Unia Europejska powinna sama, że tak powiem, ze swojego własnego budżetu wygospodarować duże środki, bo tych środków w budżecie Unii Europejskiej nie ma, ale w instytucjach europejskich, jak Bank